O, słońce. Ej, zgaście to słońce, mamy pod słońcem. Nie fair.
Dobrze, Sara.
Dobrze!
Tak, ręka. Dobrze. Świetnie.
O, to niechcący było.
Saugiok, Saugiok. Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Trzymaj, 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 trzymaj!
Dobrze. Ręka już. Już ręka, Sara.
Super, Sara!
Już ręka. Dobrze, bardzo dobrze. Dobrze.
Dobrze!
Dobrze.
Super!
Dobrze. Yeah.
Jest!
Bardzo dobrze, Sara.
Brawo!
Ręka, szybko. Dobrze. Ręka od razu w pancerz.
Trzymaj, trzymaj, dobrze!
Trzymaj, dobrze. Ręka od razu w pancerz.
Jeszcze 30 sekund.
Tak, dobrze.
Trzym...
Dobrze, ręka, niski osaugio. Gardę trzymaj, Sara. Dobrze. Ręce więcej, Sara.
Brawo, brawo!
Ręce.
Fuck.
Dobrze, Sara.
Dobrze jest.
Trzymaj gardę, Sara. Więcej ręce, Sara.
Kurwa będzie remis, jak nie wybiegnie.
Mocno, Sara. Ciało. Ręce. Dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze, tak, to jest to.
Super! Super, super!
Cały czas to samo, to samo, Sara.
Powtarzaj!
Powtarzaj, Saugio. Dobrze, bardzo dobrze.
Brawo!
Saugio, już, ręka. Bardzo dobrze.
Brawo, brawo, brawo!
Świetnie.
Sara, świetnie jest. Jest rewelacja.
Świetnie, bardzo dobrze, Sara.
Jest po prostu rewelacja.
Dobrze było.
Byle tak dalej, ok?
Bardzo dobrze. Saugio Chonancho i to jest to.
Świetnie. Co? No chyba was pogrzało.
Lecie leciało. Sara, musisz teraz Saugio Chonancho pokazać, żeby sędziowie nie widzą.
Przechwyty i gleby. Na razie jest super.
O, super, bardzo dobrze. Tak?
Super, Sara. O to właśnie chodziło, o to chodziło.
Oddychaj, spokojnie.
Jest super. Byle tak dalej.
Świetnie. Bardzo dobrze teraz poszło. Saugio Chonancho i Saugio Chonancho i tyle. To ci wystarczy.
Pięknie wyglebiłaś zęby.
Obaliłaś pięknie, wykorzystałaś.
Się nie glebła.
Świetnie.
No, bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Byle tak dalej. Ona jest dla ciebie wyzwaniem.
Będzie dobrze, tylko Saugio Chonancho i odejście, żebyś nie wchodziła w wymiany, dobra?
Idziesz.
Dyskutował z tym wynikiem również, bo...
Do momentu tej gleby to jak to Sara miała wygraną.
Już. Saugiok, Czonanczoj. Saugiok, Czonanczoj.
Trzymaj!
Trzymaj, trzymaj, dobrze.
Super!
Saugiok, Czonanczoj. Czonan, Czonan, od razu Czonan.
Super!
Ręce. Saugiok, już. Dobrze. Saugiok, Sara, ręce Czonanczoj, proste.
Aj.
Saugiok, Saugiok, Saugiok. Szybko Saugiok, Sara. Prze...
Super, super!
Dobrze.
Ej, trzeba ich szybko poprawić. No. Co za stres, ręka mi się trzęsie.
To jest stres, że to jest masakra. Już Saugiok, dobrze. Już Saugiok. Trzymaj, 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 trzymaj. Uderzenie, proste, już. Proste uderzenie, Sara. Już, atakuj. Atakuj, Sara. Już, dobrze. Dalej, Sara, atakuj. Atakuj, Sara. Mało czasu.
Idziesz Sara, końcówka, końcówka Sara!
Końcówka. Trzymaj, trzymaj, atakuj, już końcówka.
Jak dla mnie to jest remis. Ale oczywiście będzie.
Pierwsza runda będzie.
O, o. Ja.
Drugą rundę cała walka wygrywa Ewelina Michalczyk.